Cześć playerzy, witajcie w najnowszym UKUPLAY. Dzisiaj nauczymy się utworu od Kwiatu Jabłoni. Dziś późno pójdę spać. Zaczynamy! Na kanale znajdziecie playalonga, w którym razem ze mną możecie ćwiczyć cały utwór. Zajrzyjcie na zaprzyjaźnioną grupę Ukulele Polska na Facebooku, na nauczsiegrać.pl, jeśli chcecie kupić nowy, sprawdzony instrument. Opracowanie dostępne dla moich patronów. Jeśli chcecie mnie wspierać, zapraszam. Jeśli znacie te akordy, które wyświetlają się poniżej, możecie przeskoczyć do następnej sekcji. Jeśli ich nie znacie, uczymy się. Akord C-dur to sam trzeci palec na trzecim progu, na strunie pierwszej, druga, trzecia i czwarta struna są puste. Akord d-moll, pierwszy palec na pierwszym progu, na strunie drugiej, trzeci palec na drugim progu na strunie trzeciej i drugi palec nad nimi na drugim progu na strunie czwartej, pierwsza struna jest pusta. Akord F-dur to tak naprawdę jeśli byśmy trzymali akord d-moll i wchodzili w akord F-dur, to puszczamy tylko i wyłącznie trzeci palec i już mamy akord F-dur, czyli pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej i drugi palec na drugim progu na strunie czwartej, pierwsza i trzecia struna są puste. Akord G-moll to pierwszy palec na pierwszym progu na strunie pierwszej, trzeci palec na trzecim progu na strunie drugiej i drugi palec na drugim progu na strunie trzeciej, czwarta struna jest pusta. I ostatni akord to akord A-moll, sam drugi palec na drugim progu na strunie czwartej, pierwsza, druga i trzecia struna są puste. Akordy poznane, możemy grać. Oryginalnie w utworze jest grane bicie, które dosyć dobijające jest na ukulele, jest to zbyt agresywne dla mnie takie granie, bardzo mocne, więc zdecydowałem, że chciałbym zagrać ten utwór bardziej sentymentalnie, z większym klimatem, dlatego trochę inne bicie akordowe, ale bardzo fajne i bardzo przyjemne. Będzie wyglądało następująco. Kciukiem będziemy uderzali część strun od góry, a pierwszym palcem wewnętrzną częścią będziemy uderzali część strun od dołu, tak? Czyli zobaczcie, w ten sposób. Oczywiście pamiętajcie o tym, że jak gramy na ukulele, staramy się uderzać w okolicach 12 progu, nie nad otworem, bo tutaj będzie zbyt ostry dźwięk na ukulele. No to lecimy, ćwiczymy bardzo wolno, kciuk w dół, pierwszy palec w górę. Tylko nie uderzajcie wszystkich, wszystkich, tylko trochę strun, powiedzmy, że uderzamy sobie czwartą, trzecią i drugą, a później pierwszym palcem pierwszą, drugą i trzecią, nie zahaczając czwartej. Czyli kciukiem uderzamy trzy struny od góry licząc, a pierwszym palcem trzy struny od dołu. Zawsze nie gramy jednej struny, tak? W sumie nie ma co tutaj ćwiczyć, bo to jest mega proste, tak? Posłuchajcie, jak będzie to brzmiało na akordach. Ok, posłuchajcie z tekstem. Dziś późno pójdę spać, gdy wszyscy będą w łóżkach.
Słyszycie, jakie jest tempo, tak? Czyli no do takiego powinniście dojść. Ale oczywiście powolutku. Ok, bicie myślę, że nauczone, no to lecimy z akordami. W zwrotce będziemy grali tylko i wyłącznie dwa akordy. Akord d-moll, który już świetnie znacie, i akord a-moll, który również świetnie znacie. Żeby po akordzie d-moll złapać akord a-moll, no to po prostu puśćcie pierwszy i trzeci palec i zostawcie sam drugi. Już macie akord a-moll, później z powrotem dokładacie trzeci i pierwszy palec, już macie znowu d-moll. Czyli trzymamy sobie d-moll, puszczamy te dwa, dokładamy te dwa, puszczamy te dwa. No i tak cały czas przez cały utwór. No to co? Gramy i śpiewamy. Bardzo wolne tempo. Dziś późno pójdę spać, gdy wszyscy będą w łóżkach. Otwarte oczy mam, a głowa pełna i pusta. I nie wiem, o czym myśleć mam, żeby mi się przyśnił taki świat, w którym się nie boję spać, w którym się nie boję spać. Okej, no to teraz spróbujmy w szybszym tempie. Dziś późno pójdę spać, gdy wszyscy będą w łóżkach. Otwarte oczy mam, a głowa pełna i pusta. I nie wiem, o czym myśleć mam, żeby mi się przyśnił taki świat, w którym się nie boję spać, w którym się nie boję spać. Okej, myślę, że świetnie sobie poradziliście. Na każdym z akordów po 8 takich schematów, tak? Tylko musicie zrobić do tego tempo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zmiana akordu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Myślę, że świetnie sobie poradzicie. Pamiętajcie o tym play-alongu, który oczywiście macie na kanale. Lecimy do refrenu. W refrenie akordy F-dur, G-moll, C-dur i D-moll. Tutaj będziemy grali sobie w pierwszym refrenie po prostu pojedyncze uderzenia w dół. Spróbujmy od razu ze śpiewem. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Znowu F-dur. Świat dziwny, G-moll, jest jak sen, a sen jak świat. I znowu F-dur. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Znowu F. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. I tutaj na tym ostatnim akordzie d-moll już zrobimy sobie znowu to bicie kciuk, pierwszy palec. Spróbujmy jeszcze raz ten refren. Pojedyncze uderzenia w dół, wolne tempo. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Znowu F. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Lecimy do kolejnej zwrotki. Najpierw przegrywamy sobie akord d-moll i a-moll bez śpiewania. No i znowu d-moll i a-moll, kolejna zwrotka. Nie mogę ruszyć w przód, nogi sklejone taśmami, znowu d-moll. Zaczynam spadać w dół, spadam do góry nogami, znowu d-moll. Myślę sobie, zaraz obudzę się, lecz im bardziej spadam, tym bardziej widzę, że to wszystko chyba nie jest sen. To wszystko chyba nie jest sen. No i wchodzi kolejny refren, ale już w kolejnym refrenie zagramy inne bicie. Bicie na ostatnich dwóch refrenach to kciukiem uderzenie w dół, a pierwszym palcem dwa uderzenia w górę. Oczywiście znowu staramy się pilnować tej zasady, że kciukiem nie uderzamy wszystkich strun, tylko te trzy, czyli czwartą, trzecią, drugą, a pierwszym palcem pierwszą, drugą, trzecią bez czwartej struny, tak? Czyli kciuk, pierwszy, pierwszy, kciuk, pierwszy, pierwszy, pam, pa, pa, pam, pa, pa. Kciuk, pierwszy, pierwszy to jest jeden schemat. I po jednym takim zagraniu schematu zmieniamy akord. Posłuchacie z akordami. Jeszcze raz to samo, może trochę wolniej. Znowu F-dur. Spróbujmy ze śpiewem, tylko trochę szybsze tempo. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Czyli tutaj za ostatnim czwartym razem zrobimy sobie zatrzymanie na tym C-durze. A sen jak świat. I na demolu już znowu gracie sobie schemat kciuk pierwszy palec. I w ten sposób dochodzimy do bridge'a, czyli dodatkowego elementu w utworze, a ten dodatkowy element to jest to taki melizmat A, tak? Czyli posłuchajcie, jak to będzie brzmiało. A. Może weźmy w takim razie drugą część tego drugiego refrenu i dopiero wejdziemy w tego bridge'a, żeby to tak płynnie przeszło. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. A, a, a. Dalej. A, a. Dalej A. A, A. Dochodzimy do ostatniego refrenu w tym drugim biciu. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak ja.
Ja sobie tu śpiewam ja, a nie jak świat. Ale to jak chcecie. No ja tak sobie zmieniłem na moje potrzeby. To już cały utwór Dziś późno pójdę spać. Mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała i jak zawsze nie była zbyt trudna. Dajcie mi łapę w górę dla zwiększenia zasięgu, napiszcie swoje propozycje w komentarzach. No i widzimy się w kolejnym UKUPLAY. Cześć!